Fundacja Partnerstwo Dorzecze Słupi jest lokalną grupą działania, której głównym zadaniem jest wdrożenie opracowanej oddolnie lokalnej strategii rozwoju Dorzecze Słupi na lata 2009-2015. Strategia ta określa dwa najważniejsze cele, jakie partnerstwo zamierza osiągnąć. Są to po pierwsze przyspieszenie rozwoju gospodarczego poprzez wykorzystanie zasobów lokalnych oraz po drugie aktywizacja mieszkańców i poprawa jakości życia. Dzięki programowi LEADER Partnerstwo Dorzecze Słupi wspomaga podmioty działające na obszarach wiejskich poprzez udzielanie dotacji na projekty zgodne z tymi celami, realizując tym samym lokalną strategię rozwoju. Ogłaszane przez Fundację raz lub dwa razy do roku konkursy w ramach programu LEADER umożliwiają więc mieszkańcom pozyskiwanie dotacji na rzecz rozwoju obszaru objętego działaniem partnerstwa, czyli 19 gmin z obszarów powiatu słupskiego, bytowskiego, lęborskiego i sławieńskiego. Fundacja Partnerstwo Dorzecze Słupi działa na rzecz rozwoju obszarów wiejskich. Szczególnie ważna jest budowa infrastruktury turystycznej, m.in. ścieżek i dróg rowerowych. Jedną z organizacji starających się o dofinansowanie na budowę takiej infrastruktury jest Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi, Ochrony Środowiska i Wędkarstwa Natura. W ramach projektu powstała ścieżka dydaktyczno-spacerowa wokół Jeziora Granicznego.
Ścieżka dydaktyczno-spacerowa powstała w 2010 roku. <clears throat> Przebiega ona dookoła właśnie Jeziora Granicznego. Głównym celem tej ścieżki jest udostępnienie brzegów tego jeziora, żeby można było obejść, pospacerować, a także poprawić estetykę, bo jeszcze rok temu rzeczywiście to wyglądało to wszystko nie za ciekawie. Brzeg był strasznie zakrzaczony, nie można było przejść ani z wędką. No w tej chwili przejdziemy się po tej ścieżce, to Państwo zobaczą, jak to wygląda rzeczywiście. A jest na co popatrzeć, to zresztą pójdziemy, to zobaczymy. Powstały trzy wiaty przystankowe, tak jak tu widać. Jest około 10 tablic informacyjnych. Opisane jest, jakie ryby żyją w jeziorze, rośliny jakie występują, hydrografia jeziora, jest opis całego jeziora, nietoperze i co ciekawe, jedna ciekawostka, występuje w tym jeziorze rak szlachetny, co jest rzadkość w ogóle na Pomorzu. Zresztą tam <clears throat> zobaczymy to później tam, to jest pierwsza tablica, którą będziemy tutaj oglądać.